Mościa panno,
Kochany wuju,
moja panienko, moja Zosiu, diabli nadali taką sprawę.
co każesz? Słucham.
Zapewne bez wątpienia wiesz, że to był zamiar twojej matki względem.
Wiem.
Cóż ty na to?
Ja? Nic.
Mów szczerze.
Szczerze mówię. Pierwsze kłamstwo.
Więc nic?
Nic.
Jednak cię to trochę martwi.
Bynajmniej.
Widzę z oczu.
Mylisz się, wać pan dobrodziej.
Mylę się. Jak to tej biedaczce powiedzieć? Ja ciebie nie chcę? Czy diabli nadali? Bo widzisz, moja panienko, chciałbym, abyśmy się mogli dobrze zrozumieć.
Ja tego jedynie pragnę.
Dla dobra nas obojgu.
Edmundzie, Edmundzie, jakże trudną mi dałeś rolę.
Twój los szczerze mnie zajmuje.
Ja go muszę zwodzić.
Powiedz mi więc, chcesz pójść za mąż?
Tak jest.
Za mnie?
Tak jest.
To niedobrze.
Dlaczego?
Dlaczego?
Tak jest. Dlaczego niedobrze?
Wydaje mi się, że wać panna mogłabyś to łatwo zmiarkować.
Wcale nie.
Przynajmniej nic dobrego we mnie nie widzisz.
I owszem.
I owszem, panienka młoda, a rozsądna. Bo widzisz, moja Zosiu, mnie się zdaje, że nie byłabyś ze mną szczęśliwa.
<laughs> Od niego to zależeć będzie.
Ach, nie tylko od mojej woli zależeć będzie, ale od wielu, wielu okoliczności.
Trudno przewidzieć.
Po części, moja panienko, po części. Nigdy nie zgłębiałem, co stanowi istotne szczęście w małżeństwie. Mniemam jednak, że dwie osoby dobierać się powinny jak para koni. Równy chód, równy chod, równy ogień. Wtedy dobrze się też jedzie, a mniej się morduje. Ale kiedy jeden bystry, drugi leniwy, ten miękki, tamten twardousty, ten ciągnie, tamten skacze, to diabła warto. Powiedz, że mi teraz wać panna, gdybyśmy się pobrali, to do której pary koni będziemy podobni? Do pierwszej czy do drugiej? Podobność do drugiej. Wać panna byś biegła, ja już się potykam. Wać panna by skakała, ja już pokaszluję.
Śmiej się, śmiej. Lepiej się śmiać niż głupstwo zrobić.
<laughs> Nie myślę, ale porównanie rozśmieszyło mnie trochę.
Więc bez porównania. Wać panna młoda. Lubisz bawić się. Dobrze, że lubisz, bo to na to pora. Potrzebujesz zatem męża, co by się także lubił bawić, co by cię woził po ucztach, balach, spacerach, teatrach, co by ci po nocy przygrywał na piszczałce gdzieś tam przy księżycu, gdzieś tam nad strumykiem, czy jak to w tych waszych romansach opisują. A ja nie do tego! W dzień służbą zajęty, wieczór fajkę palę, a w nocy chrapię, aż się okna trzęsą.
Czyliż tylko uciech w małżeństwie upatrywać trzeba? Jest, że młodość wieczną, abyśmy zapominali o późniejszym wieku. Za nic, że liczyć uczciwość, łagodność, stałość charakteru tego, z którym mamy przebyć jak wiosnę, tak i zimę życia naszego. Męskimi tylko cnotami mężczyźni zyskać mogą nasze serca. Dobra sława męża jest także sławą żony, a jednostajna spokojność jest podług mnie istotnym szczęściem.
Bardzo rozsądnie, bardzo, bardzo rozsądnie. Ale z tym wszystkim to mój wiek.
Jak doświadczenia.
Niektóre dolegliwości, moje wady.
Któż bez nich? Któż ich nie ma?
Ja sam czuję, że można być grzeczniejszym, przyjemniejszym w towarzystwie. Ja nie umiem w bawełnę owijać.
Dowodzi otwartości.
Przykro czasem bywa ta żołnierska otwartość.
I owszem.
Panienka młoda, a rozsądna. Gwałtem chce za mnie. Bo widzisz, moja Zosiu, wiele idzie za mąż dla zyskania wolności.
Wyraźnie.
Wolności, rozumiesz, was pana, jak ja to rozumiem? Jeśli więc na męża nie stworzony, to tym bardziej na takiego, co by cierpiał pewne figle.
Zbytecznej wolności, wolności bez granic nie pragnę, ale i niewoli w małżeństwie nie spodziewam się znaleźć. Wzajemne we wszystkim obowiązki rządzić powinny.
Rozsądna. Bo widzisz, moja Zosiu.
<laughs> Wyraźnie, wyraźnie, kochany wuju.
Rozsądna. Z tym wszystkim ja myślę, że potrzeba by...
Po cóż przyczyn szukać? Nie znasz mnie jeszcze, wać pan dobrodziej, to dosyć, ale mnie poznać możesz. Zostawmy więc czasowi, a mam nadzieję zyskać na tym.
Nie trudno ci to będzie, moja Zosiu.
Czy tak?
Z tymi oczkami,
O, <laughs> nie o tym mowa.
z tą buzią,
Bardzo proszę.
z tą rączką, z tymi kształtami, z tymi...
Panie majorze.
jest?
Ja się sam dziwię.
Spodziewam się.
Wszystkiego się spodziewaj.
Ach, tego nadto!
Jeszcze mało! Że mi teraz uszła. Odmłodniałem. Odmłodniałem, a! Dalibóg. Czuję, że odmłodniałem. I nie dziw. Luba dziewczyna. Ładna dziewczyna, rozsądna. Gwałtem chce iść za mnie. Gdybym się ożenił, a niech się dzieje, co chce. Nie, nie, to nie. Niech się nie dzieje, co chce. Bo znowu, a z jednej strony, a z drugiej, po przecie przez przypadek, a! Diabła tam. Co tu robić?